A, na zewnątrz idę. Statku. Nie ma sprawy. Jestem przygotowany. Zapasy powietrza chyba są? Są, są. Czy nie są? Są. Czyli jeden. Styknie. Chyba. Mam nadzieję. Oby.
Isaac, you're going to have to cross the ship exterior to reach the A D S cannon. Problem is, we're still getting bombarded by asteroids. Look for cover, or you'll get torn to pieces.
Co ty gadasz? Naprawdę, to było najlepsze. Najlepsza podpowiedź kiedykolwiek. Zero gravity. Fajnie. Może znowu będzie można latać.
Entering Entering zero gravity.
Dobra. Dobra.
Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
Auć. Coś średnio się tu dzieje. Bombardują mnie. Dobra, dobra. Dobra, nic się nie stało. Do drugiego. Nie, in fact, nie, nie, dobra. Dobra. To ja może tu zostanę. Czas jakiś. Ten duży całkiem. Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie. Teraz, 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 teraz biegnij. Nie mogę skoczyć. O! Jakbym mógł tutaj recharge'ować jeszcze ten. Mam jeszcze pięćdziesiąt sekund. Bez powietrza. Nie tak mało. Zastanawiam się, czy dobiegnę. Dobiegnę, dobiegnę. Uda się. Uda się, musi się udać. Biegnij! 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 Jest. Dobra. Chyba jednak tego użyję. Teraz. Bieg, kolego. Wiesz, jest. No tu będę miał coraz mniej czasu chyba na bieganie. Dobra. Idę na całość. Do końca. Myślę, że te drzwi powinny mnie jakoś obronić czy coś. Nie wiem. O, udało się.
Exiting zero gravity.
Wyłącz, zamknij znaczy te drzwi.
Exiting vacuum.
Oj tak. Manual override. I jedziemy.
That's it, Isaac.
O tym właśnie mówię.
You're in the pit. The cannon's a mass driver, so it should punch through anything flying at us. Keep an eye on the hull's integrity. Too many of those things get by, and we're dead. I think I've almost got the system repaired. Just buy me a little more time.
Rzucamy! Że strzelamy! O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie przejdziesz. Ja tu jestem Gandalf. Ups. Uderzyło. No! O, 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 o. Nie, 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 jest dobrze. Dobra, mniejszy z tym. Dużo tego jeszcze?
Hull integrity fifty percent.
No co ty gadasz, widzę. Nie zauważyłem. Dobra. Dobra. No ten mały. Ważny. Zabij czego, dobra. Bliżej. Leci. Strzelony. Trzymaj się, trzymaj się, Isaac.
Just one more minute, and it should be fully operational.
Jeszcze minuta, jeszcze tylko minuta. Ale co, że liczy się ta minuta? Powinienem odliczać sześćdziesiąt sekund? Czy co? Co? Co to się przed chwilą stało? Dlaczego nie mogłem strzelać? Leci jakiś duży. Dobra, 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 strzelony.
Warning. Hull integrity critical.
Widzę, widzę. Robię co mogę.
I've almost got this thing fixed. Just a little bit longer.
Co to znaczy a little bit longer? Czas jakiś by podał? Nie? trzynaście procent. Jedziesz. Isaac. Damy radę, damy radę, damy radę! Oj, coś dużego uderzyło. Kończ to, kończ to.
Automated tracking enabled.
Nice shooting, Isaac. Auto-targeting is now online and clearing a path to safe orbit. As soon as we're clear, I'll engage the autopilot again. Head to the tram station, and I'll meet you there when I'm done.
Zawał! Prawie mnie przyprowadziło zawał, ale nie. Spotkałeś się tam, ten... Prawie zniszczył, zniszczyło nam prawie statek. Nie, gdzie tam on, on nie jest ten nerwowy. Dlaczego miałby się denerwować? Przecież tylko prawie nam zniszczył się statek. No. Co, co mogło pójść źle?
Entering vacuum. Entering zero gravity.
Co to ma być? O co to ma być? Dlaczego mnie atakują? Teraz jak nie mam grawitacji.
Albo co ważniejsze, tlenu. Dobra. Może bym to trafił w końcu. Haha. Fajnie lata. Dobra, mniejsza z nim. Się obawiam, że wyjdą z tych tunelów za chwilę. Dobra, nieważne, biegnij. To jest zero recharge. Chyba zdążę. W razie czego to szybko dobiegnę do tego, nawet jak coś mnie zaatakuje, to będę biegł. Dlaczego oni wiedzą, że, że to żyje? Może nie? Lepiej jakby nie żyło, ale... Naprawdę. Czyjaś, nie wiem, noga? Co to jest?
Exiting zero gravity.
Co to ma być? Nieważne.
Exiting vacuum.
Niechcący przycisnąłem.
Wait! Isaac Hammond. You're not gonna believe this. Oxygen levels are falling. Something's poisoning hydroponics air production, and whatever it is, it's filling the deck up with that organic stuff.
Useless. Bezużyteczny.
We're not going to have any air to breathe soon. But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it. Head to medical. It should have everything you need.
Will this never end? Isaac, get to medical and mix together whatever Kendra's come up with. I'm heading to hydroponics. If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it.
Sam sobie idź tam i sam to zrób. Nie, nie, nie. Ja tego nie przyjmuję. Nie przyjmuję rozkazów od nich. To ma być, to jest bez sensu. Tutaj powinniśmy właśnie skończyć ten, bo ja właśnie już wysiadłem. Mam już ich dość. Nie chce mi się już ich słuchać i robić tego, co mi co chwilę mówią robić. Po prostu byłoby ten. Powinno to się skończyć w sposób, że Isaac strzela focha, ma ich wszystkich gdzieś. Co to ma być? W ogóle... Co to jest? Tego jeszcze nie było. A to ci nowość. Isaac strzela focha i, i ma ich wszystkich gdzieś i kończy. Co to jest? Nie, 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 nie. Uuu! I...
Jeszcze się ruszę. No! Nie, nie, nie. Nie będę marnował tej amunicji. Oh yeah. Pająki? Nie wiem. Teraz to wymyślili. Nie wiem, czy zapisywałem ostatnio, czy nie. Ale zapiszę. Nieważne. Dobra, może... Tutaj mam na tak jeden amunicji. Tutaj nie jest dużo lepiej, dwadzieścia dwa. Tak jest. Ty wiesz, Arok, najlepiej. Sprzedaj ten. Sprzedaj wszystko inne. Ca- całą amunicję do, do broni. A potem marudź, że, że nie masz. To tylko ja, tylko ja. Dobra. Idziemy na to drugie piętro. Mam nadzieję, że tym razem na dobre piętro poszedłem. I że nie ma tutaj niczego. Przed chwilą mi się wydawało, że coś tam jest. Na szczęście chyba tylko mi się wydawało. Myślę, że powinienem wrócić do... Tak właśnie. Do pociągu. I stamtąd zaczniemy prawdopodobnie już nowy rozdział. Ale najpierw odwiedzimy może sklepik. Co tam macie w sklepie nowego? Albo co ja mam na sprzedaż, ale no chyba znalazłem... Yy... O, właśnie, Rabi Semiconductor. dziesięć tysięcy. Bardzo chętnie sprzedam. Może bym kupił trochę tego, tylko że to jest jednak moja ulubiona broń, więc przydaje się. No i oczywiście Power Node. Dobra. No, of course. Gin. No! Nie, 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 nie. Mam trzymać, klikać, trzymać, klikać. Klikam. Dlaczego to nie działa? Zrób coś. Zrób coś. Co to ma być? Klikam jak, jak debil. E. I nie działa. Dobra. Nieważne. Nieważne. Nic się nie stało. Przed chwilą miałem save'a. Mam nadzieję, że stamtąd będę szedł, a nie z jakiegoś checkpointa. W ogóle zaatakować tak ludzi, jak wychodzą ze sklepu, no. Kto by pomyślał? Kto by pomyślał? Co to jest? O. Nic. Rzeź się.
Nie, nie, nie. Ja tego nie przyjmuję tym razem. Najpierw ich zabiję, a potem sobie zrobię zakupki. Gdzie one są? Są. Żryj to. Co? Masz! Stanowczo powinienem zachować spokój. Ale nie da rady, nie da rady z nimi. To chyba zaraz sprzedam. Nie, no nie, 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 nie potrafię ogarnąć tej broni w ogóle. Strzela jakimiś takimi dziwnymi. Dobra. Sprzedajmy znowu. Która to broń? To jest ta, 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 ta bardzo dobra. To chyba ta. Tylko nie wiem, czy nie w nią nie włożyłem przypadkiem. Muszę się zastanowić. No tu mam niby te Reaper Blade'y. Hmm, dobra. Niech zostanie, kupię sobie te Plasma Energy. Trzeba amunicji tutaj. I Power Noda. Jestem gotowy. Wyruszamy. No, przeładuj to. Po to ci kupiłem amunicję, żebyś mógł używać. To też pewnie coś będzie. Nie? A to zaskoczenie. Dobra. No to jedziemy tam, gdzie mamy jechać, zanim nam się tlen skończy. Wow. Tak, chciałbym zapisać, chociaż przed chwilą zapisywałem, ale... No, nieważne. Discover New Combat Strategies. Nie wiem, ale do tej pory jedyną strategię, jaką odkryłem, to było strzelaj, dopóki nie zginie. I żeby strzelać w te oczywiście. W ich odnogi. Mam nadzieję, że tutaj na początek nic mnie nie spotka. Proszę, proszę.